Cześć, witajcie w Strefie Obrony. Jesteśmy w Głuchołazach. Dzisiaj postaramy się Wam pokazać w pewnym zakresie ten ogrom prac, które zostały wykonane, ale też które w najbliższych dniach i tygodniach będą dalej wykonywane w kwestii naprawy, doprowadzenia tej infrastruktury do lepszego stanu.
W tej chwili w zgrupowaniu zadaniowym Wojsk Inżynieryjnych jest 2100 żołnierzy i około 500 jednostek sprzętu. Jesteśmy w stanie stawiać mosty towarzyszące, takie typu BLG 67, typu MS-20. Oczywiście mamy bardzo dużo sprzętu inżynieryjnego, koparki, spycharko-ładowarki, wywrotki, uniwersalne maszyny inżynieryjne, które służą do pomocy społeczeństwu.
Jesteśmy przed pierwszym z serii kilku mostów, których konstrukcja, osadzenie czeka nas w najbliższych dniach albo tygodniach. Porozmawiajmy o tym pierwszym moście, o tym, jakie wyzwania, jak szybko, a jednocześnie bezpiecznie miało to zostać zrobione, żeby zapewnić ludności tą dość istotną dla nich funkcjonalność.
Przyjeżdżając tutaj na miejsce i oceniając możliwości wojsk inżynieryjnych co do budowy mostu tymczasowego z konstrukcji DMS-65, poraziła nas ta skala zniszczeń. Ciężko było określić, jak długo zajmie budowa tej konstrukcji. Grupa rekonesansowa, to inżynierowie, oceniliśmy, że jesteśmy w stanie to wykonać, że jesteśmy w stanie zbudować dwa mosty typu DMS-65 dla nośności 40 ton każdy i było to możliwe na placu wzdłuż przeszkody wodnej.
W tej chwili mamy zaplanowane 8 mostów, ale spodziewam się co najmniej drugie tyle potrzeb, jakie będą. W tej chwili przygotowujemy już kolejne miejsca do budowy takiego mostu, między innymi w Krapkowicach.
Na koniec naszej relacji jesteśmy w Bodzanowie. To jest wieś, która również została dotknięta skutkami powodzi. Za nami mamy niemiecką kompanię inżynieryjną, czyli de facto jednych z pierwszych żołnierzy z krajów sojuszniczych, którzy przyjechali tutaj, żeby wspomóc odbudowę tej miejscowości. Oni pracują nad tym ciekiem wodnym, nad tymi przepustami i czekamy oczywiście na kolejne kraje i kolejnych żołnierzy z kolejnych państw sojuszniczych, które przyjdą również wspierać naszych żołnierzy w tych działaniach.